Dobra, chwila po ES drugim. Proszę, proszę, jak tutaj mielą kurę.
Najlepszy taska w mieście.
Ja pierdolę na tych kamieniach wielkich.
Jestem.
Żyjesz. Stary, czujesz, że żyjesz, o to chodzi, kurę.
Czuję, że żyję to w domu, kurwa, na kanapie.
Nie, w domu na kanapie umierasz. Tutaj czujesz, że żyjesz. To się akurat z tobą nie zgodzę.
Medycy na krzyżówce, jak chcesz skorzystać.
A krwawie?
Nie, w ogóle nie widać. W ogóle nie widać, że źle.
Już
Ja to chociaż na szkoleniu bryle zbiłem, a to co?
myślałem, że mam po kasku, ty, bo...
Coś tam się toczy.
O, młody dobrze pocisnął za mną.
Za wolno, żeby przeskoczyć, a nie dokończyłem i wyjebałem.
Gdzie ten bufet?
Tak powiem ci, że...
To jedno całe jest.
Widzisz co, na bogato, tak? Wszyscy są zadowoleni.
Widziałeś może tam skoro niżej?
Dwójka jest bardzo fajna.
Kiełbasa jest?
Trójka też jest spoko.
No tu trafiłem akurat w to miejsce, jak się kończy. Dobrze go mam, bo plecami też przyjechałem.
Nie, ten odcinek już po Rock Gardenie jest naprawdę fajny tutaj.
Mam ci powiedzieć to?
Cały czas napitala w dół.
Błota nie ma.
No nie, błota w ogóle nie ma.
To same gówniane trapy takie.
No dobra, także chwilunia po ES drugim.
To jeszcze z Mieroszowa pewnie, jak gorąco.
Wszyscy są zadowoleni. O, coś tam się toczy wśród skał. Powoli, powoli, dostojnie. Dostojnie, powoli, ale dojechał w całości, to się liczy.
Jakiś czysty.
Czysty jakiś, widać, że o, nie jechał po trasie. Dyskwalifikacja.